Ogłoszenie upadłości konsumenckiej nie jest automatyczne. W dalszym ciągu ustawodawca, pomimo znaczącej liberalizacji samych przepisów, wymaga, aby dłużnik spełnił określone przesłanki. W każdym przypadku dłużnik musi zachować tak zwaną moralność płatniczą. Przejawia się to w tym, że sąd oddali obligatoryjnie wniosek o upadłość konsumencką, jeżeli okaże się, że niewypłacalność powstała albo została istotnie zwiększona wskutek zachowania dłużnika, którym można przypisać charakter winy umyślnej lub też rażącego niedbalstwa. Z winą umyślną mamy do czynienia w sytuacji, w której dłużnik celowo pozbawia się swojego majątku po to, aby utrudnić zaspokojenie wierzytelności przez jego wierzycieli. Rażące niedbalstwo natomiast to jest taka sytuacja dłużnika, w której narusza on w sposób rażący, ewidentny, określony standard postępowania, przy czym ten standard postępowania ma charakter również elementarny i podstawowy. Sąd, który rozpoznaje wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, bada w każdym przypadku, czy dłużnikowi można postawić zarzut, że powinien mieć świadomość tego, do jakich konsekwencji doprowadzi zaciąganie przez jego zobowiązań. W takiej sytuacji oczywiście dłużnik ma obowiązek we wniosku odnieść się do tych okoliczności i uzasadnić, dlaczego uważa, że niewypłacalność nie powstała wskutek jego rażącego niedbalstwa. Przykładem rażącego niedbalstwa jest sytuacja, w której dłużnik zaciąga zobowiązania, które przekraczają jego możliwości zarobkowe. To znaczy, kiedy okazuje się, że miesięczna rata kredytów tak naprawdę przekracza jego dochody. Od tego dość niekorzystnego dla dłużników, do tej niekorzystnej dla dłużników reguły istnieją dwa wyjątki. Jeżeli rzeczywiście dłużnik zaciągnął takie zobowiązania i nie ma możliwości ich spłacić, ale okaże się, że te zobowiązania zostały zaciągnięte po to, aby zaspokoić swoje podstawowe potrzeby życiowe, czy też przeznaczył je na środki, na lekarstwa, czy na rehabilitację, zabiegi, które były niezbędne. Sąd w takiej sytuacji w mojej ocenie ogłosi upadłość konsumencką. Ponadto pojawiają się również korzystne orzeczenia, z których wynika, że jeżeli dłużnik liczył na możliwość podwyższenia swoich zarobków, swoich dochodów, w takiej sytuacji również sam fakt zaciągania zobowiązań, które przekraczały jego zdolności zarobkowe, nie będzie miał większego znaczenia. W każdym jednak przypadku we wniosku dłużnik powinien usprawiedliwić swoje zachowanie i wyjaśnić, dlaczego uważa, że zasługuje na szansę oddłużenia w konsumenckim postępowaniu upadłościowym.